chiki chiki noodle. Wiele słyszy się o tym, że Japonia jest idealnym państwem, ale też z drugiej strony często się słyszy o tym, że Japonia wcale taka idealna nie jest. Na przykład, że jest tyle samobójstw, na przykład, że całe życie się pracuje, że są surowe zasady i bardzo łatwo jest być wykluczonym ze społeczeństwa. Więc dzisiaj postaram się mniej więcej określić, dla kogo Japonia nie będzie pracowała. Ostatnio bardzo dużo dostaję wiadomości, że chciałbym przeprowadzić się do Japonii, chciałbym zamieszkać w Japonii, czy masz jakieś rady, albo po prostu często... Ktoś do mnie mówi, że kiedyś w przyszłości marzy mu się mieszkanie w Japonii. I tak, Japonia jest bardzo fajnym państwem, ale nie jest oczywiście idealnym. Nie ma na świecie idealnego państwa, nie idealnego miejsca. I zawsze te zdania są odmienne. Mm, generalnie tego typu przekąski w Japonii są jedne z moich ulubionych. Wyglądają tak. Często do nich są jeszcze na przykład różne orzeszki. Oh. Ale nie martwcie się o moją dietę, ciągle jestem na diecie. Teraz jest godzina 14 i to jest mój pierwszy posiłek. I dzisiejszy filmik oczywiście dotyczy sytuacji, kiedy ktoś chciałby mieszkać w Japonii albo być dłużej, powiedzmy, niż rok. Bo jeśli ktoś z Was zastanawia się, czy lecić na wakacje, zdecydowanie tak, ponieważ w Japonii jest wszystko: jest Okinawa, gdzie możecie sobie leżeć pod palmą, pływać między rafami koralowymi, oglądać wieloryby, kiedy jest chyba luty, marzec, jakoś w tym okresie. Jest Miyazaki, gdzie można surfować, jest Hokkaido, gdzie można jeździć na nartach w zimie, jest Tokio, gdzie jest wszystko, Kyoto tradycyjne, Osaka nowoczesne, ale skupmy się Dzisiaj na tym, dla kogo Japonia nie będzie idealna do zamieszkania. Zacznę od tego, co najbardziej mi się rzuca w oczy. Dlaczego obcokrajowcy mają problem, żeby zaklimatyzować się w Japonii? Przede wszystkim dlatego, że za wszelką cenę chcą być Japończykami. Są obcokrajowcy, którzy po roku czy po paru latach mieszkania w Japonii uważają się za Japończyków i że stali się Japończykami i że naprawdę bycie dla nich w Japonii, mieszkanie w Japonii i stanie się Japończykiem jest po prostu najważniejszym celem. I szczerze powiedziawszy, jest trochę zrozumiałe, zwłaszcza dla mnie, ponieważ no sam jestem mieszany. Jest Jestem i Polakiem, i Japończykiem, ale zarówno w Polsce, jak i w Japonii jestem traktowany jako turysta, więc doskonale rozumiem to, że ludzie po prostu chcą mieszkać w miejscu i traktowani być jak ktoś normalny, a nie jak ktoś obcy. A w Japonii nie da się uchylić, że bardzo łatwo się wyróżniać. Mimo tego, że Azjaci wszyscy wyglądają podobnie, Japończycy doskonale rozróżniają, kto jest z Korei, kto jest z Chin, i już takiej osobie czasami może być ciężko się zaklimatyzować, a co dopiero, jak ktoś wygląda na przykład europejsko. I tutaj częsty problem jest właśnie to, że niektórzy obcokrajowcy chcą naprawdę być bardzo japońscy. Ubierają się jak Japończycy. Na przykład mój tata, no on nie powie, że jest Polakiem. Mógłby powiedzieć teoretycznie, jak nikt by mnie zabronił i powiedzieć, że on jest Polakiem, ale nie da się ukryć, że jeśli ktoś go nie zna, zobaczyłby mojego tatę po raz pierwszy, to raczej nie pomyślałby, że hm, to chyba jest Polak. Raczej by pomyślał, że być może jest to pewnie Chińczyk. Zresztą jak wszyscy Azjaci za granicą, to są Chińczycy. What country do you think this guy is from? Um... Poland. Mój tata też nigdy się nie określił jako Polak, tylko po prostu jako Japończyk mieszkający w Polsce. I wydaje mi się, że to jest właśnie taka najważniejsza, że, że jeśli ktoś chce mieszkać w Japonii, to radziłbym, nie skupiać się na tym, żeby być jak najbardziej japoński, żeby stać się Japończykiem. Tylko, żeby zaakceptować to, że no czasami będzie się inaczej traktowany. Inaczej traktowanym nie w takim sensie, że źle traktowanym, no ale jako nie-Japończyk. Po prostu. Czasami dzieci mogą na Ciebie zwracać uwagę trochę bardziej, starsze osoby również mogą się na Ciebie czasami gapić coś. Zazwyczaj ludzie i tak mają to gdzieś, ale jest coś takiego, że ciężko się zaklimatyzować i wiem to po sobie, że czasami nawet to nie jest widoczne dla innych, że jest się inaczej traktowanym, ale ta osoba to czuje. właśnie w mieszkaniu porobić sobie wymiary, bo muszę kupić jeszcze agd, tv i różne szafki. A na szczęście partnerem dzisiejszego filmiku jest ale rabat. W obecnych czasach nie dość, że inflacja jest na bardzo wysokim poziomie, to jeszcze jest okres wakacyjny, więc zdecydowanie należy oszczędzać tam, gdzie tylko się da, i właśnie tutaj idealnie przyda się ale rabat. Ale rabat działa w bardzo łatwy sposób. Wchodzicie sobie w link podany w opisie i pobieracie sobie wtyczkę i instalujecie do swojej przeglądarki, albo instalujecie sobie aplikację ale rabat na telefon. Cała rejestracja trwa maksymalnie 30 sekund. Robimy zakupy tak jak zawsze. Jak już sami wiecie, muszę kupić bardzo dużo rzeczy do mojego mieszkania. Jak sami zresztą widzieliście, w moim mieszkaniu na ten moment za wiele nie ma. Okej, okay. może coś takiego jak już skończymy robić nasze zakupy przechodzimy do koszyka i w prawym górnym roku wyskakuje nam powiadomienie od wtyczki ale rabat wciskamy przetestuj kody i teraz czekamy aż ta wtyczka automatycznie za nas sprawdzi wszystkie dostępne kody rabatowe na tej stronie, których oczywiście my szarzy użytkownicy po prostu byśmy nie znali, a co najlepsze ta wtyczka wybierze najkorzystniejszą ofertę dla nas jak widzicie udało nam się zaoszczędzić naprawdę sporo kasy i do tego jest funkcja cashback, czyli jakiś procent z każdej transakcji wraca prosto na nasze konto, ale rabat szczerze polecam, warto mi to zainstalowane w przeglądarce mieć aplikację na telefon, ponieważ nawet nie wiecie kiedy i nie wiecie, jak miło będzie Wam wcisnąć, przetestuj kody i zobaczycie, że coś, co już na przykład było przycenione, dostaniecie jeszcze taniej. Dlaczego obcokrajowcy opuszczają Japonię? O dziwo, na pierwszym miejscu w wielu rankingach, ankietach i tak dalej, obcokrajowcy nie byli w stanie mieć japońskich przyjaciół ani bliskich znajomych. Faktycznie, obcokrajowcy często skarżą się na to, że Japończycy są bardzo zamknięci na innych. Japończycy trzymają się Japończyków, a nie są otwarci. Właśnie, jeśli ktoś przyjedzie, obcokrajowiec, to Japończycy będą bardzo mili dla tej osoby i to wszyscy potwierdzą, ale oczywiście na dłuższą metę. Nie da się, powiedzmy, nazwijmy to, udawać Ponieważ no, Japończycy będą was chwalić na samym początku Będą chcieli z wami robić jakieś rzeczy Ale na dłuższą metę będzie to dla nich po prostu męczące I serio tak to wygląda, że na początku jak przylecicie, na przykład zamieszkacie To bardzo możliwe, że z innymi współpracownikami, na przykład Czy po prostu kogoś poznacie Będziecie często gdzieś wychodzić, czy to na karaoke Na jakiekolwiek inne aktywności a po pewnym czasie zauważycie, że jednak ten kontakt jest coraz coraz mniejszy. Japończycy, którzy mieszkają w Japonii od zawsze, mają swoich znajomych, mają swoich przyjaciół. Z, nie wiem, ze szkoły, ze studiów, mają rodziny, mają rodziców, środzeństwo obojętne, więc często nie narzekają na to, że nie mają się z kim spotkać czy coś, a taki obcokrajowiec, który przyleci do Japonii, no to jest dość naturalne, że będzie o wiele bardziej samotny niż taki Japończyk, który ma tutaj wszystko. I tutaj taka ciekawostka, też moje spostrzeżenie, ale wydaje mi się, że dużo osób się z tym zgodzi. W Japonii zdarzają się takie trochę przykre sytuacje względem obcokrajowców, ale wydaje mi się, że obcokrajowców w Japonii najbardziej nie lubią obcokrajowcy. Często jest tak, że jak jakiś obcokrajowiec przeprowadzi się do Japonii, to on chce mieć tą Japonię tylko dla siebie. I każdy inny gajdzin, który tam przyjedzie, będzie... No, co on tu w ogóle robi? Że hej, Japonia dla Japończyków i dla mnie. I Wiele razy się spotkałem z czymś takim, że osoba, która mieszka w Japonii, nie Japończyk, narzeka na to, że inni nie Japończycy przeprowadzają się do Japonii. Drugi powód jest taki, że Japończycy są dość sztuczni. To już wiele razy o tym mówiłem. Honne tatemae, to już na pewno prawdopodobnie na pamięć znacie, co to jest. No i tutaj też jest problem taki, że. To jest trochę męczące, jeśli po pierwsze, żeby zbudować z kimś relację. Na początku, oczywiście, jeśli wszyscy was wychwalają, mówiąc, jesteście wspaniali, wybaczcie moją zadyszkę, ale idę pod górkę, no to wiecie, to może być miłe. Ja zresztą, tak jak mówiłem wiele razy, nie mam nic przeciwko, żeby ktoś mi mówił, żeby ktoś mnie wychwalał, ale rozumiem, że jeśli ktoś szuka przyjaciół, chce poznać kogoś, tak wiecie, naprawdę chce kogoś poznać, to będzie utrudnieniem. Ale tutaj największym problemem jest to, jak ktoś na stałe mieszka w Japonii. Ktoś na przykład Japończyk poznaje jakiegoś innego Japończyka na nowo, będzie inaczej go traktował niż jak jakiś nie Japończyk pozna Japończyka. Na przykład ja do tej pory, jak jestem w Japonii, nie znam kogoś, zacznę mówić do niego po japońsku, no to oczywiście pierwsze co słyszę, to nie on Świetnie mówisz po japońsku. I to już jest takie, wiecie, z góry założenie, że jak kogoś poznajecie, no to raczej będzie was traktował troszkę inaczej, że jesteście obcokrajowcy, no to wtedy też nastawienie Japończyków jest nieco inne, jak poznaje się kogoś z obcego kraju. Kolejny punkt jest taki, który bardziej dotyczy może innych krajów azjatyckich, typu, nie wiem, Tajlandia, Korea czasami, ale właśnie już nie do końca, jest taka, że w Japonii się już aż tak dużo nie zarabia. Jeśli chodzi o zarobki w Japonii, to ten poziom jest obecnie taki, Czyli, że jest cały czas ten sam. Okej, okay, jakieś wysokiej inflacji nie ma, ceny są też podobne, ale za to inne kraje azjatyckie. W innych krajach azjatyckich ludzie zaczęli więcej zarabiać. A kiedyś to było bardzo częste, że po prostu na przykład Facet zostawiał całą swoją rodzinę. Zresztą do tej pory tak jest w Wietnamie. Dla Wietnamczyków dalej e, zarobki Japończyków będą atrakcyjne. I dlatego też u Wietnamczyków wygląda to często tak, że na przykład Facet zostawia calutką swoją rodzinę we Wietnamie i leci do Japonii. W Japonii, pracując w jakiejś fabryce, nawet i zarabiając oczywiście najniższą krajową w Japonii. Po paru latach takiego, wiecie, ciężkiego życia będzie w stanie odłożyć na tyle, że wróci do Wietnamu i kupi sobie dom dla całej rodziny. I to jest bardzo częsty scenariusz i dlatego też było dużo obcokrajowców w Japonii. Na przykład też Chińczycy zresztą coraz więcej zarabiają w swoim państwie i też nie jest to takie częste teraz, że lecą do Japonii, żeby zarabiać i wracają po to, żeby utrzymywać swoje rodziny. Zobaczcie jak tu jest pięknie. Kolejny punkt, który może się odnosić teoretycznie do każdego innego kraju, ale no, jest to wyjątkowe dla Japonii, czyli zupełnie inne wyobrażenie niż faktycznie jest w tym państwie. Japonia dla wielu ludzi kojarzy się z anime, i z mangą. I ludzie, którzy są zafascynowani właśnie anime i mangą, ja też kocham anime, czasami mają mylne wrażenie właśnie o Japonii, że tam wszystko jest takie słodkie, wszyscy są otaku i tak dalej, no ale to zupełnie inaczej wygląda niż taka szara rzeczywistość japońska. I Japonia teoretycznie jest taka słodka, wszystkie style są słodkie, jedzenia są słodkie, no wiecie o co chodzi, ale mimo wszystko oprócz tego jest też szara rzeczywistość, tak jak w każdym innym państwie, więc często jest tak, że po paru miesiącach tych fascynacji mieszkania w Japonii przychodzi taki moment, kiedy jednak dostrzega się, że tu nie jest tak idealnie. Więc Japonia nie jest dla tych, którzy tylko myślą, że Japonia jest anime, Japonia jest idealna i Japonia jest łatwa do życia. No i ostatni punkt, jeśli zastanawiacie się, czy przeprowadzicie do Japonii, odpowiedzcie sobie na pytanie tak szczerze: czy dalibyście radę żyć bez swojej rodziny? I to często tak serio. Żyć bez swojej rodziny nie tak, że na chwilę, tylko jeśli na przykład zatrudnicie się w jakiejś japońskiej firmie, dostaniecie 10 dni wolnych w pracy. 10 dni wolnych, które zazwyczaj idą na twoje chorobowe. Często wygląda to tak, że na przykład bierzecie tydzień wolnego. A 5 dni pozostałe, kiedy jesteście na przykład przeziębieni. Tak to serio zazwyczaj wygląda. Stwarzają się inne firmy, elastyczne, niektórzy pracujący w IT jako freelancerzy, są też, którzy mogą sobie ustalać mniej więcej, ale mówiąc takiej typowej japońskiej pracy, niekoniecznie w korporacji, tylko w jakiejkolwiek. Macie 10 dni wolnego, z czego połowa przynajmniej idzie na chorobowe. To tutaj nie tylko nie macie kiedy pojechać na przykład na wakacje, tylko autentycznie nie macie kiedy na przykład spotkać się ze swoją rodziną, bo Polska jest na tyle daleko, że takie. 5 dni wolnego o tydzień, no to wiecie, 2-3 dni zejdą spokojnie na sam przelot i zostaną wam dosłownie 4 dni, żeby się z kimś spotkać. I to mówimy o roku pełnym. Więc jeśli jesteście osobami rodzinnymi, to też zdecydowanie zamieszkanie w Japonii może być problemem. I to też czasami się wydaje takie bardzo łatwe, ale na przykład mój tata teraz jest w ciężkiej sytuacji, ponieważ kiedy przyjdzie taki okres, że trzeba będzie się zająć dziadkiem, no to tu będzie wielki problem dla moich rodziców. Co zrobić w zasadzie? Mój tata oczywiście chce się zająć dziadkiem na starość, ale z drugiej strony, moja mama zawsze mieszkała w Polsce i też jest ciężko dla niej podjąć taką decyzję, czy na przykład przeprowadzają się razem do Japonii, więc to też jest na pewno coś, na czym warto pomyśleć. Więc podsumowując, Japonia nie jest dla Ciebie, jeśli nie będziesz w stanie zaakceptować tego, że będziesz troszkę inaczej wyglądać i będziesz się po prostu wyróżniać na innych Japończyków. Po drugie, jeśli jesteś osobą, która bardzo potrzebuje mieć bliski kontakt z innymi, która potrzebuje wielu znajomych, grupki znajomych, wielu przyjaciół. Może się tak zdarzyć, że oczywiście poznasz takich Japończyków, ale nie da się ukryć, że może tutaj zadanie być troszkę utrudnione. Nie chcecie zrażać oczywiście, warto spróbować, żebyś sam się przekonał, ale może być troszkę pod górkę. Japonia również nie jest dobrym miejscem dla tych, którzy są rodzinni i mimo wszystko chcą mieć jakieś tam relacje ze swoimi nie wiem, rodzicami czy rodzeństwem, którzy zostają w Polsce. Inne państwa mogą być o tyle łatwiejsze, że tych dni wolnych jest znacznie więcej. W Japonii niestety tych dni jest na tyle mało, że czasami nawet trudno znaleźć czas w ciągu całego roku żeby chociaż na 4 dni znaleźć się w Polsce. Japonia również może nie być idealna dla tych, którzy chcą wyjechać do innego kraju tylko w celach zarobkowych. Czyli jeśli ktoś planuje na przykład lecieć do jakiegoś państwa, żeby tam dużo zarobić, wrócić i mieć dużo pieniędzy w Polsce, to Japonia może nie być aż takim idealnym do tego miejscem, ponieważ wynagrodzenia są wysokie, bardzo wysokie często, ale na tych wysokich pozycjach. Na tych niższych pozycjach, tych początkowych pozycjach jest ciężko, a żeby dostać awans w japońskiej firmie trzeba pracować ładnych kilka lat. I na koniec moje własne doświadczenie i spostrzeżenie. Mieszkamy tam, gdzie się zakochamy. I nie chodzi o takie zakochanie się w jakimś miejscu, czyli ktoś zakochał się w Japonii i będzie tam żyć do końca świata, tylko takie zakochanie, zakochanie się po prostu w drugiej osobie. Zazwyczaj to wygląda tak. Ktoś sobie planuje, że chciałby mieszkać w Japonii. Zakochuje się na przykład w Polce i mieszka w Polsce. Znam dużo osób, które próbowały na przykład mieszkać w Japonii, bo to było ich marzeniem. Ale po jakimś czasie Japonia nie była jednak dla nich, nie była odpowiednim miejscem. Dlaczego? Powód może być jeden z tych, które wymieniłem wcześniej. Czyli, że na przykład nie czuli się w społeczeństwie. I wracając do Polski, kiedy jest ta powiedzmy właśnie swoboda większa, gdzie wiemy wszystko, jak to naturalnie wygląda, i nam to, jak samo wyszło w praniu, bardziej nam odpowiada taka polska kultura, niż właśnie na przykład Japonia. No to właśnie tacy ludzie często wracają. Inaczej to wygląda, kiedy ktoś się w Japonii, na przykład, w kimś zakocha. Jeśli ktoś jest w Japonii, mieszka tam, bo to było jego marzenie, i do tego się zakocha w jakiejś Japonce, w jakimś Japończyku, to to i potrafi zmienić wszystko. Wszystkie te negatywy, które dzisiaj wymieniłem, totalnie można o nich zapomnieć, ponieważ jest osoba, z którą chce się żyć. Nieważne w zasadzie w jakimś miejscu. Więc znam osoby, które na przykład mieszkają w Japonii, choć wcale to nie było ich marzeniem. Po prostu poznali Japończyka i razem się przeprowadzili do Japonii. Znam przypadki, kiedy ktoś mieszkał w Japonii, Japonia nie była dla nich, wrócili. Znam przypadki, kiedy ktoś mieszkał w Japonii, Japonia im się średnio podobała, ale poznali tam, zakochali się w kimś i mieszkają do tej pory w Japonii. Znam czy też przypadki, gdzie ktoś poznał się w Japonii, obcokrajowcy poznali się w Japonii, wrócili do siebie do Francji, mieli dwójkę dzieci i po sześciu czy siedmiu latach razem całą rodzinką zdecydowali się wyjechać do Japonii, wyjechać i zamieszkać w Japonii. Ale bardzo często, kiedy ktoś z Was mówi mi do mnie, że chciałby mieszkać w Japonii, albo że planuje się wyprowadzić do Japonii, to pierwsze, co mi zawsze przychodzi na myśl. Zobaczymy, gdzie się zakochasz, i jestem bardzo mocno pewny, że to będzie właśnie czynnikiem decydującym o tym, gdzie ty konkretnie będziesz mieszkać. Możecie razem zdecydować, że wyprowadzicie się do Japonii. Być może poznasz kogoś zupełnie z innego państwa i też tam będziesz mieszkać. Być może jakiegoś opcja krajowca poznasz i akurat zamieszkacie razem w Polsce. Życie jest piękne i pełne niespodzianek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo.